Startował i <laughs> jedzie. I normalnie wali triki na deskorolce. Picie energetyka. Ma dziwny dźwięk. O! Chyba przesadziłem z energetykami i zacząłem się cały trząść. Że możemy na przykład normalnie brać i biec sobie po wodzie. To jest... Tak. To jest szeroki Zbyszek. Dzisiaj dodałem do Minecrafta takie rzeczy, że cię z laczków wywali. Serio, mogę się z tobą założyć nawet o łapkę w górę. Bo czy kiedykolwiek widziałeś mnie w grze na deskorolce? Na której normalnie mogę jeździć? Albo czy widziałeś na przykład szkieleta na deskorolce, który będzie robił triki? Albo totalnie wychillowanego villagera, który może sprzedać ci elementy do deskorolki, pizzę i różne inne porąbane rzeczy. A to dopiero początek, bo grubo dopiero się zrobi. Dlatego akurat pod tą modyfikację specjalnie jesteśmy na płaskim świecie zrobionym z kamienia, no bo tutaj będzie najlepiej jeździło się na deskorolce. Ale nie ma żadnego problemu, żebyśmy takiego ziomeczka na przykład spotkali w wiosce, on normalnie się tutaj pojawia. I za każdym razem, jak będziemy tworzyć sobie innych villagerów, to oni będą dawali nam totalnie inne rzeczy. Jest naprawdę mocno rozbudowane. Mamy książki do enchantowania, mamy jakieś specjalne deskorolki z płomiennymi bądź lodowymi kółkami. W każdym razie uderzenie takiego villagera nie jest zbyt mądre, bo nie dość, że jest on w stanie, no właśnie, <laughs> bronić się deską, że więcej do niego nie podejdziemy, to może zjeść pizzę albo obalić energola i iść dalej. Zresztą, to jest tylko początek tych wszystkich rzeczy. Przenieśmy się może na tamten świat, to pokażę wam więcej, bo to, co tutaj się dzieje, naprawdę miażdży mózg. Na tę okazję przygotowałem nawet specjalną rampę, jakby nie czepiajcie się, że jest brzydka, ona ma działać, <laughs> a nie wyglądać. Dobra, jeżeli ten ziomek teraz zainteresuje się naszą wyskocznią, bądź po prostu idealnym miejscem do jazdy, powinien na tą deskorolkę wskoczyć i przede wszystkim zacząć robić triki. O, proszę bardzo, chyba właśnie będzie startował i <laughs> jedzie. I normalnie wali triki na deskorolce. O co tutaj chodzi? Czy wy to widzicie? Jezu, gościu, prawie wskoczyłeś mi na głowę. To jest po prostu piękne. Jeżeli na przykład walniemy sobie tutaj szkieleta, to on też będzie tak skakał, jeździł. Tylko że on ma kask, jest dużo bezpieczniejszym skaterem. I tak on normalnie będzie nas też atakował, gdy się byli na survivalu i będzie nas po prostu bił tą deską. O dobra, zaczyna startować. I szkielet, z czego się orientuję, chyba jeździ dużo szybciej. Co ty, przestraszyłeś się? Czekaj, zaraz zobaczymy, jak tutaj będzie szkielet jeździł. Na razie bokiem, normalnie tutaj po tych porzeczach. Wow! Postawmy im żelazne kraty do robienia trików. Co to może być dobre? Czekaj, zobaczymy, czy coś tak z tego wyjdzie. Wow, dobra! Typie, co ty robisz? Aha, dobra, bo on chyba, nie wiem, jak to się nazywa, nigdy nie jeździłem na deskorolce, <laughs> ale zrobił genialny trik. W każdym razie my tak samo też możemy zrobić sobie deskorolkę i na niej jeździć. To jest akurat zwykła deskorolka. Jeżeli wciśniemy spację, to możemy też robić właśnie takie triki. Jedźmy tam i zróbmy trik z wyskakiwaniem. Czy mi to w ogóle wyjdzie? Uwaga! O, dobra, zleciałem. No, nie jestem w to zbyt dobry. Okej, zobaczmy, czy wyjdzie. Okej, prawie. Ale to nie jest... Wow, jaki to jest w ogóle ziomek? To nie jest wszystko, bo na samym dole, jak widzicie, mamy specjalne kółka enderperłowe, mamy lodowe, mamy nawet takie, że będziemy mogli być chyba deskolotkę.
Weźmy sobie jeszcze energetyka i pizzę, zobaczymy. Plus nawet mamy specjalne książki do enchantowania naszej deskolotki, deskorolki, która będzie dawała specjalne efekty do jazdy, ale też jakieś takie specjalne, na przykład, że będziemy mogli pływać po wodzie. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie i was tam też zapraszam, żebyście zainstalowali to u siebie na świecie, bo jest po prostu genialne. A zbyt za bardzo rozbudowane, żebym wszystko pokazał wam w jednym odcinku. Dobra, zróbmy sobie jedną deskorolkę i zróbmy sobie tą latającą. Dobra, tylko ja będę potrzebował chyba więcej tych kółek. No właśnie, bo tu kółka jednak są 4 potrzebne. Pyk, pyk, pyk. Pyk i mamy deskorolkę. I teraz, no właśnie, ona nawet nie ma kółek, ona po prostu lata. Jak Marty McFly po prostu w tym, Oszukać przeznaczenie, tak. Czy oni właśnie tam się biją? Halo, chłopaki, o co chodzi? Każdy z was może tutaj jeździć, zmieścić się na spokojnie. Myślę, że jestem najlepszy w robieniu trików, jakby tutaj genialnie mi to wychodzi. Patera, wow! Picie energetyka ma dziwny dźwięk. O! Chyba przesadziłem z energetykami i zacząłem się cały trząść. O nie! Pamiętajcie, że nie wolno pić tyle energetyków, może coś wam się stać. Mogę jeszcze więcej tego wypić? Ale genialne. Totalnie nie wiem, co to w tym momencie daje, nie? Ale ogólnie jesteśmy strasznie wystrzele... Uuuu, to jest w zwolnionym tempie? Pato! Normalnie triki mogę oglądać w spowolnionym czasie. Tylko wymiotować mi się chyba chce, bo wypiłem za dużo energetyka. Jakby to może być to. Wow, nie jestem najlepszy. W każdym razie mamy też tutaj dodane właśnie jakieś takie akcesoria, jak jakaś czapka i w zasadzie to wszystko. <laughs> Możemy to właśnie pozakładać. Ogólnie dałem emeraldowe kółka mu i coś się z nim stało dziwnego, bo teraz ma... No właśnie. Nie wiem, co to zmieniło, czy coś mu to dało, ale typ jeszcze szybciej śmiga teraz. Dobra, wiecie co? Przejdźmy może do kolejnej modyfikacji, bo to się strasznie rozgadałem. Dajcie znać w komentarzu, która modyfikacja dzisiaj będzie wam się najbardziej podobała. No dobra, kolejna rzecz będzie jeszcze bardziej ryła beret, a to też dlatego, że nie dodaje w zasadzie ona nowych rzeczy do gry, tylko zmienia już to, co mamy. A dokładniej, jeżeli weźmiemy sobie, postawimy gdzieś tutaj workbench, to możemy go zniszczyć, bo jest w ogóle nieprzydatny. Potrzebujemy kowadło, tak właśnie o to mi chodziło od początku. <laughs> Jeżeli weźmiemy sobie teraz jakieś ciżemki, na przykład a weźmy sobie złote ciżemki, bo czemu nie? I weźmiemy specjalną książkę z zaklęciem Lightness, czyli to generalnie oznaczałoby, że staniemy się jakoś specjalnie lżejsi. Jak to będzie działało? Zaraz wam pokażę. Załóżmy sobie te buty, mamy powolne opadanie teraz założone jakby na butach. Tylko no właśnie, jakby my w tym momencie nie chodzimy normalnie, znaczy, jeżeli chodzimy, to jeszcze tak, ale sprint wygląda... <laughs> Sprint wygląda tak głupio po prostu, że to jest coś niemożliwego. Nie wiem, czemu tak to <laughs> wygląda.
Ale jest niesamowite. Normalnie jakbyśmy w spowolnionym tempie biegli, jak w jakiejś bajce w ogóle, nie wiem, o co chodzi. Jeżeli teraz na przykład klikniemy przycisk R, to możemy wyskoczyć tak specjalnie i się po prostu podbijać, a za kolejnym razem, jeżeli wciśniemy znowu przycisk R, to możemy zrobić specjalne uderzenie o ziemię, które najprawdopodobniej, jeżeli coś by pod nami się znajdowało, będzie to atakowało. Czekaj, zobaczmy, jak to działa. Okej? Dobra, nie trafiłem w krowę i... Nie, to nic nie robi, po prostu tak se latam. Okej, co ciekawsze, jeżeli mamy takie buty, to nie jest tylko tak, że my sobie chodzimy, ale mamy specjalny bajer, bo jesteśmy na tyle lekcy, że możemy na przykład normalnie brać i biec sobie po wodzie. To jest... Jak po wodzie? Halo! I believe I can fly, no Michael Jordan po prostu, no co to jest? Jakby tej kosza tylko brakuje, no. I to jest tylko i wyłącznie modyfikacja, nie ma dodanego tutaj dosłownie <laughs> niczego innego. To jest niesamowite, że takie rzeczy są w Minecrafcie. No i wiadomo, powolne opadanie, czyli jakbyśmy skądś spadali, to dużo nam się nie stanie, ale my w zasadzie teraz już nawet nie mamy tego efektu skakania, tylko po prostu jakbyśmy sunęli gdzieś po ziemi, nie? Ta modyfikacja na pewno ci się spodoba. Ponieważ dodaje ona do naszej gry 4 nowe rodzaje potek. I takie jakby... Zobaczycie, co ja będę wam tłumaczył. Generalnie cała zabawa polega na tym, że mamy potki, którymi możemy rzucać i będą one wpływały na moby. Też jakby na mnie. Jeżeli wejdę tutaj, to po prostu mnie to powiększy, no bo wrzuciłem potkę na powiększanie. Ale co się stanie, jeżeli w tego szerokiego Zbyszka rzucę potką na... O! O nie! Tak, to jest szeroki Zbyszek. Można zrobić jeszcze szerszego? O nie! Zmniejszyłem małego, szerokiego Zbyszka. Czekaj, daj, powiększ go trochę. O! No teraz trochę przesadziłem. Czekaj, bo nie mogę go teraz trafić, ten Zbyszek jest za duży. Dobra, wydaje mi się, że jeżeli mamy takiego... Co mi się stało? Mamy takiego Zbyszka, to generalnie jest efekt na czas. Mamy takiego Zbyszka w wiosce, to... Możemy czuć się bezpieczni, okej? I to działa też czasowo, więc to jest naprawdę bardzo fajne. W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale ta wioska jest w dżungli. To jest jeszcze bardziej porąbane. Panie kolego, mam specjalną potkę dla pana. Hop. O! Ziomek, co ci się stało? Stary, ty jesteś jakiś chudy. Ja też mogę? O. Ja też mogę. <laughs> Dobra, wziąłem teraz wszystkie potki po tym najmocniejszym efekcie. Zobaczmy, co one będą faktycznie dawały, jak na maksa będziemy rzucać w villagerów. Okej, ten to już w ogóle przecinek się zrobił. Co z tym się stanie? O! Panie! <laughs> Jaki gałgan! On wygląda jak jakiś Pokémon, co jest? Okej, mamy strasznie małego villagera i ten prawdopodobnie będzie robił po prostu nam bardzo wielkiego villagera. Ale możemy zrobić bardzo wielkiego i bardzo szerokiego villagera? Bardzo chudego villagera? Czekaj, stary, bo za szybko chodzisz. Okej, dobra, teraz jest perfekcyjny. Myślę, że to jest mój wymarzony villager w tym momencie. Myślę też w sumie, że twórcy Minecrafta na spokojnie mogliby dodać jakieś slajmowe rzeczy do gry. No bo nie mamy tego zbyt dużo, możemy zrobić linę ze slajma, możemy zrobić blok slajma i w zasadzie to wszystko, więc dlaczego na przykład by nie zrobić slajmowych butów? Dokładnie tak, które możemy na siebie założyć, tego nie widzieliście jeszcze.
I takie slajmowe buty mogły być naprawdę bardzo przydatne, na przykład jeżeli byśmy mieli spadać z jakiejś wysokiej wysokości. Dużej wysokości. Tak? To tak zadziała? Nie. Nie, to tak nie działa. Gdybym nie był na tym, to bym możliwe, że zginął. Ale mamy właśnie jeszcze coś takiego, jak slajmowa pukawka taka. I co to? Czekaj, co to da? A, dobra. Czyli faktycznie może nas to wybijać. Wow! No nie przesadzaj! Pyk. Okej, dobra. Ej, to jest naprawdę OP, gdybyśmy mieli coś takiego. Jak szybko w ogóle biegniemy, jak to nas odbija. Patrz, co się w ogóle dzieje. No, takie slajmowe rzeczy naprawdę byłyby kozackie. Normalnie naciągasz sobie slajma, walisz nim i to cię wybija strasznie, ale to strasznie wysoko. Albo i daleko, no zależy. <laughs> Zależy, co zrobisz. Kozak, fajne, takie rzeczy powinny być w Minecrafcie, o. Elegancko tego. I chyba mi na dzisiaj już wystarczy, bo totalnie mi to ryje głowę. Co tutaj dzisiaj zostało dodane? Więc możesz zostawić suba i łapkę na przykład, jeżeli ci się spodobało i chcesz więcej takich odcinków. Do zobaczenia. Cześć!